Witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony, witam Cię na kolejnym materiale na moim kanale YouTube. Dzisiaj lecimy sobie z konkretnymi tak naprawdę informacjami w zakresie klikaczy, bo mamy konkretne informacje, jeżeli chodzi o Bluma, na przykład jak będzie wyglądała kwestia kwalifikacji kryteriów pod airdropa. Tak więc zaczynamy. <clears throat> Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć właśnie o Blumie, ale też wspomnieć troszeczkę o Catizen Game Center, jak to tam wygląda i tak dalej, bo tam też są pewne rzeczy, które się dzieją. Zobaczymy po prostu, co będzie tam dalej. Ale na początek Blum, airdrop, TGE, airdrop, kryteria, tokenomics i tak dalej. Drugi kwartał. Tak naprawdę kryteria, jakby kwalifikacje już dali, już mamy. Co trzeba mieć, jak to wygląda? Pozwoliłem sobie to też napisać tutaj, zrobić wpis na naszej grupie na Telegramie odnośnie właśnie tej akcji. I tutaj wygląda to następująco. Kryteria pod airdrop. Minimum 100 tysięcy BP, czyli tych blum points. Tutaj mam odpalonego naszego Bluma. Blum points, czyli oczywiście... Czekajcie, ja to mogę zwiększyć, czy nie mogę? Tak, mogę. Blum points, czyli oczywiście te punkty, które po prostu mamy z tego klikania, zrobienia questów i tak dalej, nie? No. Tutaj na przykład zakładka quest, earn, blue pointsy i też z tego klikania po prostu w tą gierkę tak zwaną, nie? No. Co jeszcze? Minimum 750 mem points lub ukończone proof of activity. Była taka akcja, na pewno pamiętacie ci, co gdzieś tam działają, w Blumie, byli w Blumie, są w Blumie. Proof of Activity to była seria transakcji na tonie, ok. Tam po pół tona, po 0,1 tona, po pół tona, tam chyba nawet było nawet więcej niekiedy. I to było kilka takich transakcji, nie wiem, czy to było 7 czy 8 tych transakcji tygodni, ok. Już zapomniałem. Nawet nie wiem, gdzie to dokładnie sprawdzić. Jeżeli to można sprawdzić, to napiszcie mnie pod spodem w komentarzu. Ja zrobiłem to wszystko, tak? W każdym tygodniu robiłem tę transakcję, tak więc jestem zabezpieczony. Jeżeli chodzi o aktualny mój stan konta mem pointsów, zakładka Friends, jak sobie wejdziecie, Friends, ok, tutaj macie Leaderboards i tu macie Your Rating. Ja mam 500 tych mem pointsów, a jest wymagane minimum 750 lub właśnie Full of Proof of Activity. I mimo wszystko ja sobie też tutaj dobiję te 750, żeby tam bezpiecznie po prostu mieć jakby dostęp do mojego airdropa, prawda? Jak to zrobię, zaraz Wam powiem.
I jeszcze jedna tutaj kwalifikacja, która jest wymagana na ten moment, tak to przedstawiają, to jest minimalne zaproszenie dwóch osób. Tak? Czyli musicie mieć zaproszone dwie osoby. Ja mam 63 osoby tutaj w moim Blumie. Tak? Nawet ktoś tam pisał, że no robi to wszystko i tak dalej, ale no nie ma tych ludzi. No to tam mu odpisali, żeby zaprosić członków rodziny, czy tam kogokolwiek, dwie osoby po prostu i tyle. Tak więc nawet wydaje mi się, że jest możliwość po prostu założenia nowych telegramów, czy tam na koncie kogoś poprosić, a zrób mi, kurczę, weź tam, wejdź i siostrę czy ktoś, żeby po prostu te dwie osoby zaprosić. Jeżeli ktoś chce, jeżeli ktoś nie chce się w to bawić, no to po prostu tego nie robi i tyle, nie? No. To jest przesianie przez Blum, tak? Tutaj oczywiście wchodzą w grę jeszcze inne, bo dali cały roadmap, tak? Inne tematy, jakieś AI agents, tak? Agenty AI, różnego rodzaju platformy tradingowe. Na kwartał trzeci jest Blum Listing Token Projects, nie? Czyli jakieś projekty od Bluma będą listowane na ich deksie, nowe i tak dalej. Jakiś tam portfel, Blum Mobile Application, czyli aplikacja mobilna. No sporo jakby tematów. Ok, wszystko spoko. Dla nas tak naprawdę, no co jest interesujące najbardziej? No najbardziej jest interesujące to, jak po prostu będzie wyglądał ten airdrop. I teraz możemy zauważyć, że ja mając 500 memcoinów, mempointów, przepraszam, 500 mempoints, czyli tych 500 punktów, jestem w pozycji 1 225 000, nie? 1 025 000, ok, tak więc jestem dość daleko. Obstawiam, że jak wbiję kolejne 500, no to będę pewnie z 500 tysięczny albo coś takiego. Jak w ogóle dobić te punkty, tak? Te mempoints, jeżeli nie jesteście pewni swojego proof of activity, czy robiliście, czy nie, no to te mempointsy, żeby zdobyć te mempointsy, to jest tak, mempad, wchodzimy sobie mempad, get started i tutaj generalnie na przykład za zrobienie tokena, launch token, tak? Za zrobienie launch token, za zrobienie tokena, kochani, dostajemy 500 punktów, czyli dwa tokeny jakieś tworzycie, byle jakie, dajecie sobie ikonkę jakąś tam sensowną, imię, name, czyli jakby nazwę, ticker, czyli symbol, czyli na przykład Tuno FTO, załóżmy description, możecie coś tam dać, wpisać cokolwiek i po prostu dajecie continue. Tylko oczywiście wasz podpięty portfel tutaj na Blum, ok, no to musi mieć środki też, nie? No bo to nie jest tak, że... Przepraszam.
No bo to nie jest tak, że to się tworzy za darmo. To trzeba też wydać około 1 tona, ok? Czy tam, no trochę mniej niż 1 tona bodajże, prawda? Tak więc to też ma swoje po prostu, to też jest koszt pewien, nie? Tak więc to też dla chętnych, jeżeli ktoś nie chce, jak tutaj już ludzie piszą, że nie chcą ani centa już wydawać w klikacze, jak najbardziej. No ja osobiście to zrobię, bo to 1 ton to jest, nie wiem, teraz 3,5 dolara bodajże, czy coś takiego, czy 3 dolary, czy jakoś tak. Więc jakby to nie są duże środki, a po prostu dobiję dla bezpieczeństwa. No ja mówię, ja robiłem proof of activity, tak więc jestem tu bardziej bezpieczny w tym temacie. Jeszcze tutaj jak sobie przejedziecie, bo tutaj są takie dwie opcje, prawda? Macie tą opcję rankingu meme pointsów, a także opcję rankingu tych blum pointsów. Jeżeli chodzi o blum pointsy, u mnie jest to 639 tysięcy. Jestem na pozycji 176 tysięcznej. Tak więc tutaj jakby to już wychodzi znacznie lepiej, jeżeli chodzi o blum pointsy, a meme pointsy w moim przypadku. No kochani, no sam fakt, że wszystkich użytkowników jest 90 milionów, ok, a ty jesteś na pozycji 176 tysięcznej w pewnym jakby tutaj rankingu, no to to już myślę, że jest spoko, nie? No i myślę, że te trzy tutaj tematy, 100 tysięcy punktów, 750 meme pointsów lub proof of activity skończone i te dwa polecenia to wyczyszczą 80 albo 90% wszystkich jakichś tam botów i tak dalej, wszystkich użytkowników. Ok? Myślę, że to wyczyści bardzo, ale to bardzo dużo użytkowników, bo tak jak mówię, w klikaczach bardzo, ale to bardzo dużo jest botów, multikont masowych botów i tak dalej, gdzie setki, tysiące, dziesiątki tysięcy botów po prostu wchodzą tylko żeby zebrać jakąś tam ilość tych punktów, tych różnego rodzaju jakichś tam gwiazdek, z różnego, zależy od projektu, prawda? Są różne tam gdzieś tam waluty i tak punkty i tak dalej. I później na listingu, jeżeli nie ma przesiania, to oni ze 10 tysięcy czy 20 tysięcy kont przesyłają to wszystko na różne portfele, wszystko jest przygotowane perfekcyjnie. No i załóżmy, ma na konto 5 dolarów czy 10 dolarów, tak? Czyli cały pieron, że tak powiem. No ale wiecie, no razy 10 tysięcy kont to jest 50 tysięcy dolarów, a koszt tego będzie znacznie na przykład mniejszy, ok? Czy tam, no nie mówię, że jak już więcej niż 5 dolarów, 20 czy coś takiego. Tak, takie są farmy botów, na przykład nawet, no załóżmy takie mniejsze to po 500 tysięcy kont, nie? No a te większe po 10 tysięcy czy więcej. Tak więc z tych 90 milionów użytkowników tutaj na Blumie obstawiam, że zostanie No maksymalnie do 10 milionów. Ja tak obstawiam. Dajcie znać, jakie są Wasze predykcje w tym temacie. Ja uważam, że tak po prostu będzie, a nawet mniej niż 10 milionów. Ale to wszystko się tak naprawdę okaże. No to też nie są jakoś duże te wymogi tak naprawdę, no bo mogliby dać minimum na przykład 200 czy 300 tysięcy, nie? Tych punktów. No Proof of Activity to jest akurat nie spoko, bo to też były koszty transakcyjne i samo to minimum 750 mem points to też jest koszt, żeby stworzyć po prostu. Polecenie dwóch osób, dwóch jakichś tam, żeby po prostu mieć, to nie jest nic trudnego. To można zrobić bardzo szybko, zakładając jakieś tam swoje inne konta, gdzieś tam na przykład poprosić kogoś, żeby weź tam załóż konto, zaloguj się, pach, pach, zrób tam jedną czy dwie transakcje, żeby było, że jakiś tam aktywny użytkownik, normalny. I tak naprawdę masz dwa polecenia, albo nawet jakieś fejkowe mogą zrobić boty w polecenia i też będą mieć dwa polecenia, ok? Tak więc to jest akurat nie moim zdaniem najmniejszy problem, nie? No. Ale mimo wszystko uważam, że to przesieje bardzo, ale to bardzo dużo po prostu tych botów i tak dalej. Nie mówię, że normalnych graczy, bo normalny gracz jak coś tam ma, coś tam robił, no to pewnie z ciekawości samej nawet, bo to nie są duże koszta, czy tam zapłaci tego tona, żeby stworzyć tego mem tokena w Blum Pads, czy tam po prostu zrobił te proof of activity za te kilka dolarów wcześniej, no i po prostu się kwalifikuje potencjalnie do tego airdropu, prawda? Jeszcze patrzyłem, czy mogę sobie sprawdzić swoje proof of activity, ale powiem Wam szczerze, że chyba nie można tego sprawdzić, bo tak popatrzyłem na tych wszystkich tutaj rubrykach, ale no niestety tego nie widzę. Tak więc jakby, no trudno, prawda? Nieważne, nieważne. Ale ja no, osobiście myślę, że robiłem, ale mimo wszystko też się zabezpieczę tym właśnie, tymi mem pointami, prawda? No niestety, jeżeli chodzi o mój przypadek, to moje daily check-in zostało całkowicie jakby zdjęte po prostu do zera, no bo tam było już ponad 200 dni, a byłoby znacznie, znacznie więcej, ale po prostu w pewnym momencie gdzieś tam mi to przepadło, później mi znowu przepadło, no i teraz mam czwarty dzień. Nie wiem, jak to będzie brane pod uwagę, czy to będzie brane pod uwagę, ale bardzo możliwe, że to będzie dawało jakieś dodatkowe potencjalnie punkty do tego, żeby otrzymać jakby większą może tutaj większą ilość tokenów do airdropa, prawda? Teraz sobie polecimy jeszcze z takimi nowościami, informacjami co do Bombie i co do Catizen. Bombie, nie wiem, czy o tym chyba nie wspominałem o tym w poprzednim materiale. Bombie tutaj coś szykuje kolejnego, no wiadomo, szykują Bombie 2.0, prawda? I to pewnie będzie w kwietniu. Też ma być listing, no miejmy nadzieję, że to będzie kwiecień, no tutaj miał być to pierwszy kwartał, to się delikatnie przełożyło, o czym napisali, ok? I również napisali ostatnio, że nadchodzi kolejny rozdział Bombie, czyli Capi Bomb. Przedstawiamy pierwszą w ekosystemie TON grę Stake of Earn z funkcją In-app staking, przepraszam. Gracze mogą stakeować tokeny Bombie, aby odblokować rzadkie przedmioty, przyspieszyć postępy i zdobywać przewagę konkurencyjną bez dodatkowych zakupów czy aktywów. Rozgrywka w Kepi Bomb została zaprojektowana przez legendarnych byłych inżynierów XAI, a nawet funkcja innowacji cyfrowych Trumpa interesuje się jej technologią blockchain. Niektórzy twierdzą, że może stać się najcenniejszą marką gamingową dekady. Dzięki Stake of Earn i in-app staking gracze zyskują darmowy dostęp i epickie nagrody w przyszłości, w tym ekskluzywne airdropy i wpływ na ekosystem przełamujący klątwę szczytu TGE Bombie. Ok, i tutaj jest informacja, Bomb TGE nadchodzi soon, czyli wkrótce. No miejmy nadzieję, tak? Fajne tutaj te jakby plany i tak dalej, to wszystko jest super, to wszystko jest ciekawe. No tylko wiecie, no żeby dostarczali to, co gdzieś tam mówią i tak dalej. Jak dla mnie to może być, wiecie, no miał być pierwszy kwartał, czyli tak naprawdę koniec marca, prawda? No i mamy już kwiecień, no niech to będzie w pierwszym tygodniu kwietnia, czy w drugim nawet, okej. Niech to po prostu dobrze zrobią, niech to wyjdzie na plus przede wszystkim, ok, żeby to po prostu miało ręce i nogi, ten airdrop. Wtedy jak najbardziej mogę co do projektu Bombie się gdzieś tam dalej przyangażować, coś tam popatrzeć, zweryfikować, mieć tam jakieś swoje zaangażowanie. Jeżeli będzie totalna wtopa, klapa, no to tutaj zobaczymy, co po prostu dalej. Ja tak jak zawsze mówię, nie zamykam się na klikacze. Jeżeli coś jest godnego uwagi, mogę wejść, mogę gdzieś tam coś tam podziałać potencjalnie, jeżeli to też nie zajmuje jakoś mega dużo czasu, no bo po prostu na zbyt dużą ilość tych klikaczy też nie mam za bardzo czasu, bo jest znacznie więcej rzeczy też do roboty, tak? I jeszcze jedna rzecz. No tutaj ostatnio bardzo mocno jakby spadł token CATI, tak? Ostatnio jak patrzyłem, no to było kiedy? No to było tak naprawdę nie tak dawno. Token CATI był po właśnie 13 centów. No ja to patrzyłem, to było dzisiaj, tak? No, 13-14 centów. No a tutaj spadek, tak nawet ktoś tam, bo ktoś tam napisał na grupie, 9 do 9 centów poszło w dół. Po prostu taka sznita w dół poszła, niesamowita. No ktoś po prostu puścił niezłą sprzedaż tutaj. Oczywiście oni już zastosowali tu, dali tu już informację. Czekajcie, to chyba pod tym będzie. Tutaj dałem info. Tak, w sprawie ostatnich wahań cen CATI. Ostatnio na giełdach miały miejsce nietypowe wahania cenu wielu tokenów. Aktywnie monitorujemy sytuację CATI i prowadzimy rozmowy z giełdami. Tokeny zespołu, inwestorów i doradców nadal pozostają zablokowane. Catizen działa bez problemów, a nasza sytuacja finansowa jest bardzo stabilna. Dziękujemy za Wasze nieustające wsparcie. No, także powiem Wam szczerze, że tutaj no ciekawa ta sytuacja. Nie analizowałem transakcji i tak dalej, co się tu wydarzyło. Tak jak napisali, ok.
Możliwe, że rzeczywiście coś tam się dzieje, jakoś mówię, jakoś specjalnie tego nie analizowałem. Ale jest inna rzecz, która mnie zastanawia, powiem Wam szczerze. Jest to, czekajcie, czekajcie, cancel. Jest to, kochani, Game Center. Czyli tutaj, a czekajcie, bo to mi się za dużo teraz zrobiło. Czyli tutaj ta akcja związana z naszym airdrop passem, prawda? Za dużo, za dużo, o teraz. I tutaj tak, w Game Center, Catizen Game Center, 2 dni temu bodajże, miałem tutaj jakby moją potencjalną, na ten moment oczywiście, na tamten moment, czyli 2 dni temu, miałem tu 700, to było nawet wczoraj chyba, 2 dni temu albo wczoraj, miałem tu 730 tokenów, potencjalnie, nie, do zgarnięcia. No generalnie ja się utrzymywałem w tych kategoriach, nie, 700, tam było 715, 730 i tak dalej, w zależności kiedy zrobiłem misję, prawda? No i dzisiaj patrzę, mam 680. No i powiem Wam szczerze, że byłem w szoku, że tak to kurczę jakoś podskoczyło. O co tutaj chodzi? No i tutaj też, jak sobie wejdziemy na ich wpis, czekajcie. Jak sobie wejdziemy na ich wpis na Xie, jeżeli chodzi o Catizen, no to tutaj są różne komentarze, a jeden mnie zainteresował. Jest tutaj użytkownik Osworld, jakoś tak. I think there is a massive points manipulation going on that is reduction users earning drastically. Czyli on tutaj jakby zauważył, że prawdopodobnie jest jakaś no, manipulacja tymi punktami, tak? Bo to są te punkty, tak? Czyli te punkty, ile masz tych punktów, tyle potencjalnie jest ta pula total points, tak? Teraz jest 551 milionów, ok? I to się bardzo szybko gdzieś tam zmieniało. I to chodzi o ostatni okres, tak? Czyli ten wczoraj, przedwczoraj. I gość tutaj zaznaczył, że wczoraj było wszystkich punktów 515 milionów, ok? Tak tutaj zaznaczył. A dzisiaj patrzy, a jest już 545 milionów. I to było kiedy napisane? Tak, to było dzisiaj, 2 godziny temu. 545, czyli jakby ponad 30 milionów w 16 godzin około. No i on tutaj zaznaczył, że to jest no dość nierealne, no bo przez jakby okres ilu? 90 dni. Tu mamy 63, 60, 73 dni zdobytych punktów było 515 milionów, tak? 73 dni. Około wychodzi około 7 milionów, można powiedzieć, Na dzień, ok? Tak? 7 milionów punktów jakby mniej więcej na dzień. Wiadomo, tam na początku najwięcej tych punktów przybywało, ok, no bo ludzie dochodzili. Teraz tak naprawdę do tego Catizen Game Center jakby dużo nowych, może tam oczywiście dochodzą pewne osoby, ale jakoś tam mega dużo nowych osób nie dochodzi, ok? Może to gdzieś tam wyjaśnią, ale 7 milionów, a tu 30 milionów w przeciągu 15 godzin, no to to jest dość sporo. Tak więc tutaj też jest taka ciekawostka. Ja tam nie oskarżam nikogo, że tutaj coś kombinują z tym, ok? Może mieć to różne jakby wytłumaczenie, bo może być tak, że oni połączyli jeszcze z Line'a, tam też był jakiś Game Center Pass, że coś tam połączyli, albo rzeczywiście doszło w przeciągu tego jednego dnia nagle tyle osób, tyle graczy, że po prostu tutaj do Game Center zaczęli tutaj działać z punktami, że po prostu aż tyle zredukowało. No, może tak być. Ale też druga sprawa jest taka, że jakby to była jakaś manipulacja tymi punktami, no to w tym momencie mamy akcję taką, że wiecie, no jeżeli na przykład mi odjęło tam załóżmy potencjalnie 50 tych kati, tak, które potencjalnie mogę zyskać, to tylko mi, a na przykład jest milion takich osób, to macie 50 milionów kati, plus minus, nie? No. Załóżmy, to jest taki tylko przykład, tylko i wyłącznie, prawda? Może być to mniej, 10 milionów kati czy 20 milionów kati. Tak więc generalnie, znaczy to tyle nie będzie oczywiście, bo jest pula jest cała 10 milionów kati. No to tutaj też faktycznie, więc jakby, ale generalnie, no może to trochę jakby odjąć ludziom, nie? No ciekawe, ciekawe generalnie, dajcie znać, co wy o tym myślicie. No zobaczymy finalnie, jak to wszystko tutaj się rozwiąże, czekamy na informacje. Catizen, Cati. Mnie bardziej tak naprawdę interesuje airdrop od Bombi. Bombi tak naprawdę, wiecie doskonale, że Bombi to jest jakby inny projekt, nie? Bombi to jest inny projekt. On jest w tym ekosystemie Catizen, tak, bo oni współpracują razem, Catizen Game Center, Bombi, ale to są inni właściciele niż właściciele Catizen, jeżeli chodzi o Bombi, prawda? No mam nadzieję, że każdy to doskonale wie. No, tak więc, no co, zobaczymy. Tutaj ciekawostka z tym Cati tokenem, taki spadek nagły i również tutaj w tym Game Center te punkty nagle tak podskoczyły do góry, że te, mówię, 50 tych tokenów Cati to zeszło mocno. Przy tej cenie te 680 tokenów, no to jest 68 dolarów, nie? No, to jest prosta matematyka, 68 dolarów. Tak więc ostatnio było 100 ponad dolarów, jak było po 14 centów i miałem 730, a teraz jest no niestety 68 dolarów. Tak więc znaczny spadek. Zobaczymy, jak to finalnie wyjdzie. Ten pas jeszcze będzie o kochani 17 dni. Za 17 dni się kończy ten airdrop pass.
Tak więc dajcie znać, jak tam u Was. Ja oczywiście kontynuuję cały czas działania. To są takie moje luźne rozkminy, przemyślenia na ten temat. Jestem ciekawy, jak Wy do tego podchodzicie. Oczywiście gdzieś tam mówię, nie toleruję, nie chcę żadnego wyzywania, hejtu i tak dalej, jeżeli chodzi o projekty. Jeżeli po prostu coś jest niewarte uwagi dalszej, prawda, no to wtedy można z tego zrezygnować i tyle dla kogoś. Dla mnie, tak jak mówię, ja nie rezygnuję totalnie z klikaczy, patrzę i tak dalej, co się dzieje. Niektóre klikacze coś tam dają za niewielki wysiłek, zawsze tam można gdzieś tam być, coś tam sobie kliknąć, robić. Niektóre dają więcej, mniej, niektóre dają, niektóre się nie zwracają niestety, też są takie wtopy, dużo jest skamów klikaczy, tak więc to trzeba po prostu uważać. Kochani, na dzisiaj tyle. Ja Was pozdrawiam serdecznie, lajkujcie, subskrybujcie, aby być na bieżąco. Na razie, hej.